Były zapytania odnośnie jaką obecnie gram taktyką i formacją, a więc wygląda to w ten sposób. Odkąd trafiłem Carlosa i Cafu, zrobiłem coś takiego pięciu w obronie, ale zaznaczone ma atakowanie Carlos i Cafu. I Romario w ogóle nie wraca do obrony. I to by było na tyle z indywidualnych ustawień. Tak wygląda formacja. Czasem w meczu, jak chcę zagrać jeszcze bardziej ofensywnie, to robię coś takiego. I to jest cały mój system. No i wróciłem do Quick Counter, do Xabiego Alonso. Bardzo fajnie wychodzą na prostopadłe piłki przy tym trenerze, ale w obronie jest, nie wiem jak to powiedzieć, czasami jest taki bilard, trzeba bardzo uważać. Wcześniej grałem De La Fuente, najwięcej skrzydłami, później Possession, no ale były takie męczarnie, mówię, wracam do Alonso, no i wyniki są fajne, wyniki są fajne i na razie zostaje to tak, ale no przy Alonso mówię, no w obronie trzeba grać bardzo, bardzo skupionym być, bo niestety czasem odwala. O, coś takiego. To jest wyjściowe nasze ustawienie. No może komuś się spodoba taka taktyka. Wracać na kapitana Del Piero za ostatnie mecze. Dzięki za uwagę. Może komuś się spodoba. Siemaneczko.